Jutro matura! Z czego w ogóle jest jutro? Polski. Przecież ja nie mam kalkulatora. Jakim cudem to jest jutro? Dopiero co była studniówka!
Trzecia część jest niewątpliwie tą najważniejszą.
No fajnie, fajnie, ale ja nadal nic z tego nie wiem. 4 godziny siedzę na tym live'ie, a jak znam życie, to z tych pewniaków i tak nic nie będzie. Trzeba zasięgnąć do jedynego pewnego sposobu uczenia się. Robię komiks. Baby. Boże, jak ja to zacznę nucić na maturze? Nie, nie, nie. Od teraz jedyne pieśni, jakie mogę mieć w głowie, to Kochanowskiego. Przecież ja oszaleję. Muszę się pocieszyć burgerkiem. Halo? Tak, burger balladyna, znaczy barbecue. Byle szybko.
I konsekwentnie realizował swój plan.
O ile lepiej ty byś smakował bez pana Tadeusza w tle.
Jacek Soplica.
Nawet mi nie przypominaj o soplicy. Wilkenrydyzm, Wilklenrydyzm, Winkelrydyzm. Trzeba było to sobie wytatuować. Mam dość. Idę spać. Obudźcie mnie na maturę.